in Hollandi Dzięki za obejrzenie odcinka. Jeżeli spodobał się tobie film, zostaw subskrypcję. To nic nie kosztuje, a daje mi motywację do tworzenia dla ciebie kolejnych wartościowych treści. Jeżeli chcecie mieć wpływ na rozwój tego kanału, napiszcie w komentarzu, co chcielibyście w przyszłości zobaczyć na tym kanale. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.